Na moim kanale jest oczywiście Michał Króliki raczej. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy gniazdo u wszystkich samicach. Kilka się zbierało się te 2 miesiące, nie nagrywaliśmy. Te maluchy mają 9 dni i ich jest 5. Jednego mamy ciągnę, bo nie chcę stresować. O, tak po tę samicę. Lecimy do następnej samicy, widzimy się przy następnej samicy. Dobra, samica wyciągnięta. To jest gniazdo, które się wczoraj okociło. 1, 2, 3, 4, tylko 4 okociła. Ładnie nakarmione. Piękne grubaski. W tym roku mam takiego pecha. Więcej królików się koci chyba czarnych u mnie. Dobra, jest. Niech się uspokoją chwilę. Samica szósta zasypać. I widzimy się. Może samica i wam pokażę, jak się wydaje samica. Dobra, jesteśmy tu młode hasy. Samiczka dostała wczoraj zielonki. I widzimy się u następnych królików. Dobra, jesteśmy w innym miejscu. Tu jest samicka, która ma chyba 6 ma 5 czarnych chyba. Tak wyglądają. I jeden biały chyba jest. Mają dzisiaj 6 dni i na dole jest biały. Nie będę testował i mają 5, 6 dni, bo jest piątek dzisiaj, godzina 14:20, jak nagrywam ten odcinek. A tutaj obok niej jest młoda samicka, nie widać. Zgasło. I widzimy się w następnych odcinkach. Więc jak chcecie coś widzieć, tutaj jest 6 młodych i samica jest tu. I widzimy się już nie za chwilę, obok tu są i ostatnie maluchy najstarsze. Oto jest sarna i maluchy, jak zobaczycie. Z jednego ciągnę. Ich jest 4. Taki jeden czarny i I są i takie są dwa. I jeden jest po takim miesiącu czarny. I idziemy teraz na dół. Jak się wam spodobał odcinek, stawcie oczywiście łapkę i subika tam na dole. I widzimy się już za tydzień albo za 5 dni, bo następne wykot. A na razie, cześć.